Cześć! Przedstawiam Wam nowego współprowadzącego. Oto Flipek. Flipek będzie towarzyszył w serialu Remontowe Rewolucje, bo chcę, abyście zobaczyli, jak wygląda aspekt budowlany, ale też jak wygląda cały proces inwestycyjny w nieruchomości. Zapewne część z Was zamierza przejść level wyżej z flipowania w nieruchomościach mieszkaniowych na kamienicę lub na rynek deweloperski. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zarobić milion złotych w nieruchomościach kamienicznych. Mam na swoim koncie już takie deale, dlatego pojawiają się tutaj sześciocyfrowe kwoty. Już za chwilę zobaczycie, jak to zrobić, jak liczyć opłacalność inwestycji.
W poprzednim odcinku Remontowych Rewolucji poruszyliśmy ważny temat dotyczący nieuczciwej konkurencji. Zaprosiliśmy Was na spotkanie z prawnikiem, z którym wspólnie zastanawialiśmy się, czy lepiej walczyć z nieuczciwością w sądzie, czy może nastawić się na szukanie porozumienia. Tę rozmowę znajdziesz w poprzednich rewolucjach. A już teraz czeka nas nowe towarzystwo na budowie. Poza fachowcami, budowlańcami i ekspertami dołączy do nas Filipek. Chcesz wiedzieć, o co chodzi? Wszystkiego dowiesz się już wkrótce.
Zależy mi na tym, aby serial Remontowe Rewolucje miał charakter edukacyjny. Chcę, abyście czerpali z niego wiedzę na bazie moich doświadczeń, za które ja już zapłaciłem. Dlatego zobaczycie za chwilę, jak wyliczam rentowność inwestycji i jak kosztorysuję usługi wykonawców, dostawców materiałów budowlanych. A więc każdy element kosztu, który ponoszę, jest bardzo wnikliwie analizowany. Prawie dziewięćdziesiąt procent kosztów, które podejmuję w firmie, która zajmuje się realizacją inwestycji w nieruchomości, jest poddawane analizie przez łowcę okazji. dziesięć procent to są te koszty, które nie wymagają analizy z mojej perspektywy, z takiego powodu, że są to drobne koszty, które nie będą miały dużego znaczenia w całej opłacalności inwestycji. Za chwilę zobaczycie rozmowę z stolarzem na temat obsługi posprzedażowej, bo w moich kosztorysach mam również pozycję obsługa posprzedażowa. Często sugestie posprzedażowe ze strony klientów mają uzasadnienie, a często nie mają też uzasadnienia. Natomiast każda reklamacja, każde zgłoszenie, każda sugestia jest przez nas podejmowana. W związku z tym musimy wliczyć koszt obsługi administracyjnej, koszt rozmów z tymi ludźmi, jak również ewentualne ponadstandardowe koszty, które zamierzamy ponieść w danej inwestycji, które wynikają tylko z korzyści takich relacyjnych P R-owych. Wróćmy zatem do analizy opłacalności inwestycji. Zróbmy to na bazie prostego i znanego wielu inwestorom wzoru, gdzie wyliczamy opłacalność inwestycji. Ten wzór to Return on Investment, czyli zwrot z inwestycji. Załóżmy, że ten obiekt kosztował nas trzy miliony złotych. Załóżmy, że nakłady z tej inwestycji, na, na tą inwestycję to jest milion złotych. Czyli mamy koszt całej inwestycji z nakładami, gdzie tutaj mam obsługę sprzedaży, obsługę e, posprzedażową, e, obsługę notarialną, obsługę prawną, gdzie mamy obsługę architektoniczną, gdzie mamy nadzór budowlany. E, także wszystko zawarłem już w kwocie czterech milionów złotych. I teraz jaki zysk wystarczy, abyśmy byli w stanie utrzymać koszty operacyjne działalności, no bo poza koszt-, kosztami takimi, które przypisuję do danej inwestycji, mam też koszty prowadzenia działalności, mam też koszty zarządu, czyli swoje osoby, no bo też pracuję nad tym projektem. Mam koszty marketingu, które są związane z szeroko pojętym marketingiem, zarówno tym świadomościowym, jak i tym konkretnie skupionym na tej nieruchomości. Zatem jaki zysk jest niezbędny do tego, abyśmy, e, abyśmy, e, wygenerowali, e, zysk zarówno dla tej inwestycji, jak i dla spółki w stosunku rocznym. Załóżmy, że ten zysk to jest pięćset tysięcy złotych. Dopiszę, że jest to założenie. Zaraz Wam powiem, ile zarabiam na, e, na takiej inwestycji. Natomiast ile procent, e, wynosi wówczas, e, zysk z tej inwestycji? A więc liczymy pięćset tysięcy. Rentowność inwestycji liczymy w ten sposób. Najpierw na górze, e, mamy pięćset tysięcy i to jest zysk. Później liczymy poniesione nakłady nieruchomości, czyli mamy cztery miliony złotych. Czyli to jest koszt.
I to mnożymy razy sto procent, co nam daje zysk w tej inwestycji, przy tym założeniu podkreślam, w wysokości ośmiu procent. I ten zysk nie spełnia oczekiwań zarówno moich, jak i podobnych inwestorów, którzy inwestują w ten sposób. Chociażby z tego względu, że rzadko zamkniemy cały proces inwestycyjny w perspektywie roku czasu. Oczekiwany zysk z takiej inwestycji to jest tak dziesięć do piętnastu procent. Czyli piętnaście procent to jest oczekiwany zysk. Już uzasadniam dlaczego. Jest jeszcze coś takiego jak, jak odchylenie standardowe od błędu. Otóż nakłady zrobiliśmy tutaj założeniowo, czyli ile nakładów musimy ponieść na to, aby wybudować do takiego i takiego standardu tą nieruchomość. Czasami możemy się pomylić zarówno w kosztach, jak i w przychodach. Co za tym idzie? Policzyłem, jakie odchylenie standardowe mają moje założenia od strony finansowej, przychodowej i kosztowej. I wyszło mi, że pomylę się in minus na dwanaście procent, a na plus pomylę się, czyli na moją korzyść, czasami na dwadzieścia procent. W związku z tym, jeżeli pomyliłbym się w tym przypadku, yy, gdzie mam rentowność inwestycji na piętnastu procentach, to mam plus trzy procent zysku. Ale jeżeli już tutaj bym się pomylił, to jestem na minus siedem procent, czyli muszę dołożyć do tej inwestycji. Rzadko kto liczy odchylenia standardowe, czyli założenia. Ile pomyliłem się wcześniej na minus, ile pomyliłem się wcześniej w swoich założeniach na plus. Ja tą lekcję odrobiłem, bo już nieraz się pomyliłem. Ty jako inwestor, który zaczynasz inwestować w kamienicę, warto, abyś otaczał się grupą wsparcia osób, które będą w stanie zabezpieczyć Ciebie przed jak najmniejszą ilością pomyłek. Przed jak największą, <laughs> czyli masz się zabezpieczyć, aby tych, tych pomyłek było jak najmniej. Przejdźmy do kolejnych wyliczeń. W związku z tym na inwestycji, która kosztuje cztery miliony złotych, nasz zysk, który musimy wygenerować, to jest milion złotych. Oczywiście w inwestycji, w inwestycji rzędu miliona złotych będzie to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. I ten zysk pokrywa koszty operacyjne działalności. Każdy przedsiębiorca ma jakieś koszty operacyjne działalności gospodarczej, przez które rozumiem koszty stałe prowadzenia biznesu. Jest to chociażby ZUS, jest to chociażby koszt księgowego, koszt pracowników, koszt marketingowy, tak jak wcześniej wspomniałem. W związku z tym opłacalność inwestycji mierzymy według wskaźnika rentowności inwestycji na poziomie około piętnastu procent. dziesięć procent to troszeczkę za mało, trzynaście procent to minimum. Wychodzimy od opłacalności inwestycji rzędu dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Natomiast jako że w każdej inwestycji są jakieś niespodzianki, zabezpieczamy się na tyle, ile możemy, aby uniknąć dodatkowych kosztów, ale czasami coś wyjdzie. No musimy mieć bufor na te nieprzewidziane, nieplanowane koszty. Za chwilę porozmawiamy ze stolarzem na temat obsługi posprzedażowej.
Chcesz wiedzieć, o co chodzi? Wszystkiego dowiesz się już wkrótce. Wyceny na schody, jakie otrzymywaliśmy, opiewały kwoty od dwudziestu tysięcy do osiemdziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście cena zależy od materiału, czyli na przykład rodzaju drewna, ale też od skomplikowania konstrukcyjnego biegu schodowego. W Miodowej Faktorii mamy dwa biegi schodów, które należy ocenić jako proste, lecz my wybraliśmy też dodatkowe uatrakcyjnienia, by klatka schodowa była jeszcze bardziej elegancka.
Tylko co najważniejsze, na tym trzecim piętrze tam jest podłoga krzywa.
Przy wyborze stolarza odpowiedzialnego za nasze schody bardzo ważne jest jego doświadczenie. Zawsze poza aspektem finansowym zwracamy uwagę na jakość. Klienci kupują oczami, więc chcą mieć dopieszczony każdy element swoich przyszłych apartamentów.
Obsługa posprzedażowa jest ważnym elementem całego procesu sprzedażowego. Dlatego jestem teraz z panem Markiem, naszym stolarzem, który realizuje nam schody na Miodowej Faktorii i rozmawiamy o poprawkach kosmetycznych na poprzedniej inwestycji. A więc omówiliśmy sobie już kilka aspektów. Mamy jeszcze te progi w mieszkaniu M jedenaście i M dwanaście, czyli tam, gdzie w, w niektórych jest ten próg zrobiony i teraz podłoga się kończy w jednym miejscu, jest, można powiedzieć, że pusta przestrzeń, próżnia i, i dalej ktoś sobie zrobił podłogę w mieszkaniu.
Mhm. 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 Mhm.
Będziemy w stanie to zrobić naszym klientom?
No tak, no kwestia trzeba ustalić tylko, jak oni sobie, jak e, ustalić kolory tego, tych progów, materiał i, i po prostu poziom, nie, żeby złapać.
Mhm, okej.
No.
Teraz inny klient ma znowu Ma znowu podłoga przez nas jest zrobiona na klatce schodowej i ma próg gdzieś tam takiej wysokości.
Mhm.
Co jemu możemy zrobić? Jakąś listwę czy co?
Tak, no można to też wykończyć, żeby to, to już tam nie, żeby to estetycznie wyglądało. Nie?
Mhm, okej.
Do tego będziemy dążyć.
Dobra, później tak, przy niektórych lokalach mamy luźne listwy, to jest przy M piętnaście na przykład.
Mhm.
One nie wiem, czy są już tam elementem wtórnym, czy elementem, czy to nie było...
No, może przy montażu były zdjęte, nie? Bo wszystkie były przy, może przy montażu drzwi, no trudno powiedzieć.
Mhm.
To tam kwestia przyklejenia, nie?
Dobra.
W porządku, teraz...
piętnaście to jest u góry, tak? Zupełnie?
Tak, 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 to jest sama góra.
No to tam nie było w ogóle robione, bo tam nie było drzwi też, <laughs> nie? Tak naprawdę.
Tam nie było drzwi. Dobra, no to... No to do...
Ani ściany tak naprawdę, nie? Bo ta jedna ściana miała być do zabudowy chyba zrobiona, nie? Po prawej stronie.
Tak, czy... Okej, no to, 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 to listwy mamy, bo ostatnio je przenosiliśmy ze sprzedanego ostatniego e, lokalu i listwy mamy, no to po prostu jak będzie, e, jak ustalimy sobie termin, no to, to, to czas do, do, do montażu.
Mhm. Mhm. Tak. Do montażu, nie? Okej.
Okej. Ubytki mamy omówione. Będziemy jeszcze raz malowali e, ten lokal i teraz te, te, te wszystkie klatki schodowe.
Klatkę? Mhm.
I teraz jest pytanie, czy pan woli po malowaniu robić te swoje e, prace uzupełniające, czy, e, czy przed?
No pewnie przed, bo to wtedy by wszystkie te akryle można by też zamalować wtedy pod kolor, żeby już tam nic nie, nie kombinować, nie?
Mhm, okej.
No malarzom pewnie będzie wygodniej, jakby było po, bo nie musieliby oklejać tego, no to jest kwestia tam...
No to pewnie kto pierwszy wejdzie na budowę, tak?
<laughs> Tak, to pierwszy to lepszy, tak?
<laughs>
A ten ostatni niech się martwi, nie? Bo to trochę tak wtedy wygląda, nie?
No trochę tak to wygląda. No to pytanie, jak, jak pan z grafikiem stoi? No bo żeby kto pierwszy, ten lepszy, no to musimy...
Dobrze. No to musimy się umówić z tą panią tam, którą jest odpowiedzialna i wtedy zobaczymy, ile to czasowo też zajmie, nie?
E... Mhm, okej.
Kiedy i tak dalej, nie?
Dobra, a jak ogólnie? Roboty dużo?
Tak.
Tutaj wyjątkowo dużo, to dobrze.
Wyjątkowo dużo.
U nas robimy pod koniec sierpnia montaż, tak?
Tak.
Tak. Super.
Czy wiesz, że brak funduszy tu i teraz nie jest żadną przeszkodą podczas inwestowania w nieruchomości? Wokół ciebie znajduje się tyle różnych możliwości, które tylko czekają, aż je wykorzystasz. Zaufaj nam, dofinansowania i inne kreatywne sposoby finansowania zakupu nieruchomości to nie prehistoryczna legenda, a szanse, które czekają na twój pierwszy krok. To jak? Podejmujesz wyzwanie i zaczynasz stawiać na okazję, usuwając ze swojej drogi wszelkie wymówki? Jeśli tak, to następny odcinek Remontowych Rewolucji skradnie twoje serce.
Nie, no bo nie, nie...